Hej, dzień dobry. Dzisiaj z Sylwią porozmawiamy trochę o tym, po czym widać, że robimy dobrą robotę w zmianie.
Cześć.
Z takiego trochę duchowego punktu kawałka i trochę może praktycznego, trochę coachowego, różnych aspektach. Jestem ciekawa, Sylwia, jak to widzisz. I tak sobie myślę, że może zaczniemy od takiego pytania, czym w ogóle dla ciebie jest zmiana w twoim osobistym doświadczeniu twojej drogi?
Dobre pytanie. Myślę, że zmiana dla mnie jest innym spostrzeganiem sytuacji życiowych, innym odczuwaniem tych sytuacji w układzie nerwowym. No, takim innym spojrzeniem, inną reakcją, umiejętnością zobaczenia innej perspektywy niż tylko ta, którą daje nam głowa. Taki, wiesz.
Wtedy, kiedy coś się wali.
Ale wiesz, nie tylko kiedy się wali, też ja mam takie wrażenie, że no, poczucie cały czas płynie. I to jest też taka umiejętność dostrzegania chyba tych dobrych chwil też przy okazji. I takie mam wrażenie, że to się wyostrza. Że kiedy umiesz zobaczyć drugą perspektywę, tak, tych trudnych sytuacji, to też z drugiej strony automatycznie możesz zobaczyć, docenić bardziej te wszystkie rzeczy, które masz, które, nie wiem, ludzie ci dają, to, co masz na co dzień, tak, rodzinę, nie wiem, no po prostu dużo różnych innych rzeczy, które przecież mamy dużo dobra wokół siebie, nie? I to jest też zmiana, że trochę wychodzimy z takiego biegu. Tak to czuję.
Czyli masz na myśli, że jak się zmieniamy, to zmienia nam się ta wewnętrzna narracja.
No, może być to, możesz to nazwać wewnętrzną narracją. Ja to bardziej chyba nazywam takim czuciem i możliwością zatrzymania. Tak, dla każdego to, każdy to inaczej nazwie, nie? Ale pewnie to chodzi o to samo.
To jakie będzie inne to czucie wtedy, kiedy się zmieniamy? Po czym, po tym, gdzie w tym czuciu to poznasz, że faktycznie idziemy w dobrym kierunku, że czasami nawet nie widać na zewnątrz tego, że jest inaczej, ale gdzieś jest w nas. Jakie to czucie będzie inne?
Spokój. <laughs> Takie otulenie wewnętrzne. No, spokój, bo może się dużo walić, a jak masz taki spokój, nie wpadasz w panikę, tylko no okej, popatrzę sobie na to, co jest i zastanowię się, co mogę z tym zrobić, nie?
Jak to robisz, że nie wpadasz w panikę wtedy, kiedy jest ciężko?
No, nie wiem.
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak to robię. Ja po prostu wołam przewodników, wołam te wszystkie istoty, które wiem, że się mną też opiekują. I czuję ich obecność, czuję, jak przychodzą. I to robi dużą robotę. Zwłaszcza w tych trudnych sytuacjach, takich naprawdę trudnych. No, to jest duże takie to z czucia, nie?
W sensie szczucia z ciała, szczucia w ciele, szczucia w brzuchu, czy czucia w metafizycznym bardziej?
W sercu.
W sercu.
Szczucia w sercu. Takie ciepło, które się rozlewa, taki spokój, który się też rozlewa na całe ciało.
No a jak to zrobić, jak nie ma jeszcze tych rezultatów i jak to robisz, że wzmacniasz te aspekty, że masz zaufanie do procesu?
Wiesz co, mi bardzo pomaga joga kundalini. <laughs> Tak po prostu. Mi to bardzo pomaga, dlatego, bo joga kundalini, ona czyści nasze kanały energetyczne, ustawia nam czakry, bo to też o tym jest. Wywala też rzeczy przy okazji praktyki, które nam szkodzą, które po prostu zabierają nas nie tam, gdzie byśmy chcieli. Dzięki temu może przyjść to, co chcemy. Także joga kundalini też i medytacja jogi kundalini. A te medytacje to nie są takie, że się siedzi, tylko zawsze coś się robi w tych medytacjach. No i mantry do tego, nie? No bo joga kundalini to są i kryje i nie tylko asany, ale to są oddechy, to są mantry, to są mudry, to jest cały, cały taki szereg różnych rzeczy, które się robi razem i które przynoszą wspaniałe efekty. Także ja myślę, że ta joga mi dużo pomaga.
Od dawna jogę praktykujesz?
Jogę nie od dawna, od 3 lat w sumie, ale jogę kundalini,
Chyba perspektywa, czy to dawno, czy niedawno.
no, ale no wiesz, no niektórzy całe życie, nie, są takie, wiesz, bio, nie? Joginką byłam od zawsze, nie? No nie, <laughs> ja nie byłam od zawsze. Ja jogi nie lubiłam w ogóle kiedyś, bardzo nie lubiłam. Ale od 3 lat to tak. No ale kundalini dopiero gdzieś, kurczę, nie wiem, od wiosny tego roku, czyli z pół roku. Ale to robi robotę, nie? To jest taka wisienka na torcie, mam wrażenie. I jak poznałam jogę kundalini, to od razu wiedziałam, no przecież to jest moja joga, no. No nie ma o czym mówić, nie?
Okej.
No, także myślę, że tutaj fajnie będzie znalezienie sobie dla każdego czegoś takiego, co wzmacnia, nie? To jest chyba taki klucz. U mnie to jest, może być joga, a u kogoś innego nie Takie, kiedy czas się wyłącza, nie? Nie ma czasu wtedy. I w takim flow, w takiej radości się coś robi, nie wiem, ktoś maluje, ktoś będzie, nie wiem, biegać, nie? Ludzie lubią też biegać. Cokolwiek, co po prostu robi ten stan. Może naładować.
Okej. No dobra, to powiedz mi, jak to widzisz, jakie będą jeszcze duchowe oznaki, że idziemy w dobrą stronę, poza tym spokojem wewnętrznym.
Tak myślę, no. Może właśnie to flow, wiesz, to takie podążanie za ekscytacją, znalezienie tego, co sprawia radość i z drugiej strony, co widzimy, że daje też innym jakąś wartość.
Okej. Czy to poczucie flow to też się jakoś będzie wiązało z poczuciem kontroli, że odpuszczamy kontrolę bardziej?
Ja myślę, że nie myślimy wtedy w ogóle o kontroli. My tego nie kontrolujemy, po prostu jesteśmy tym, co robimy.
No ale rozumiem, że flow to jest taki stan, który nam towarzyszy chwilowo, że on nie jest w stanie, nie jesteśmy w stanie go utrzymać non-stop, nie?
Flow tak, ale ekscytacja może trwać dłużej.
A może coś nam opowiesz o tym właśnie, jak w twoim życiu osobistym się to przejawia? To bardzo mnie ciekawi, jak ci się udało, czy miałaś takie sytuacje w ogóle wyjść z takiego trudnego miejsca, gdzie nie było wiadomo, czy ta zmiana idzie do przodu.
Ja i teraz jestem w takim miejscu, <laughs> że nie wiadomo, czy ta zmiana idzie do przodu. Znaczy, myślę, że idzie do przodu, tylko czasami jest tak, że niekoniecznie jakby widzimy wartość w tej zmianie. Na razie czasami się zdarza, że zmiana jest tak trudna i tak duża, że totalnie można utonąć w emocjach. Ale jak nie będziemy w to za mocno wchodzić, próbować to zrozumieć i rozłożyć z umysłu na czynniki pierwsze, tylko po prostu zaakceptować to, jak jest. Próbować przynajmniej akceptować to tak, jak jest, takie, jakie jest. No i właśnie znowu wracać do tego zaufania, oddychać. No to wtedy idziemy do przodu. Kasia, a może ty byś też coś powiedziała o tej zmianie, co? Jak ty to widzisz? Jak ty czujesz w ogóle zmianę?
Myślę, że moje życie to jest jedna wielka zmiana i towarzyszenie przy zmianie, więc temat jest zawsze dla mnie bardzo aktualny. Na pewno w mojej perspektywie troszkę się to postrzeganie różni. Ja bardzo widzę, że Że te aspekty właśnie o puszczaniu kontroli, o coraz częstszym wybieraniu miłości zamiast lęku, o coraz łatwiejsze rozmawianie ze swoją Grażyną, czyli ta zmiana takiej narracji też bardzo kognitywnej w naszej głowie. Ona jest dla mnie taką, są takie dwie w sumie podstawy dla mnie zmiany, czyli to ten cały aspekt duchowy, rozwoju duchowego i faktycznie czucia swojego połączenia z duszą, bez tego nie da się dla mnie popłynąć dalej, plus te ziemskie perspektywy, czyli ogarnianie właśnie Grażyny, zmiana tej narracji wewnętrznej, to moje ukochane narzędzie, którym jest autokorekta, czyli jednak kontrola tych myśli, a jest jednoczesnym kontrola tego, na co mamy wpływ, z jednoczesnym odpuszczaniem tego, na co nie mamy, czyli trzymaniem tutaj w głowie, bo to możemy robić całkowicie i zmiana myśli i robienie jednocześnie jakichś tysiąca mikroprocesów wyobrażeniowych. Ja na przykład teraz bardzo często robię taki proces, mikroproces wyobrażeniowy, który mi podesłali opiekunowie, że sobie, oczywiście oni mi to podesłali, żeby robić to fizycznie, ale nie mogę tego robić fizycznie, gdziekolwiek jestem, ale mogę robić to w głowie, czyli żeby rozmasowywać sobie energię dookoła serca takimi kulistymi ruchami idącymi jak promienie słońca dookoła serca. I to jest teraz praktyka, którą bardzo często stosuję. Myślę, że tak kilka, kilkanaście razy dziennie, mikrowyobrażenie, mikrowizualizacja, mikropraktyka, tylko w głowie, a niekoniecznie w ogóle w ciele. I widzę to, jak mi to dużo przynosi. Oczywiście nie po jednej praktyce, ale widzę, jak one się kumulują ze sobą i jak te mięsień serca jest spokojniejszy, jak ciało jest spokojniejsze, bo dla mnie też te zmiany się odbywają na różnych poziomach, to znaczy niekoniecznie się synchronizuje zmiana w ciele z tą zmianą w mentalu, umyśle i energii, czy one biegną zawsze do synchronizacji, ale niekoniecznie zadziewają się w tym samym czasie. I teraz mam tak, że głowa i energia są już w innym miejscu, ale ciało jeszcze sobie próbuje z tym poradzić. Nie nadążyło trochę za tym, więc jest zestresowane w ogóle tą zmianą. Mimo że zmiana jest jakby dobra, no to ciało jest jeszcze w odpuszczaniu napięcia, w związku z tym na przykład ta praktyka, i nie widzę oczywiście tego, że ona przynosi rezultat natychmiast, ale widzę to w perspektywie porównania sobie tygodni, 3 tygodnie temu, 4 tygodnie temu, a dzisiaj.
kiedy to ciało i mięsień serca jest już dużo spokojniejszy. No, więc wiadomo, że tą zmianę i proces zmiany każdy z nas widzi trochę inaczej, doświadcza trochę inaczej. Dla mnie też nie ma uniwersalnych wzorców, jak to biegnie, ale bardzo jest ciekawa ta obserwacja tego, jak się synchronizują te różne kawałki naszej zmiany, jak czasami w niektórych aspektach już przeskakujemy do innego wymiaru rzeczywistości, jak to się mówi, że coś już jest w nas totalnie gotowe, a niektóre z kolei rzeczy nam zostają. No, ja też bardzo widzę to, co ty powiedziałaś, że reagujemy inaczej, że bardzo zmiana jest o tym, że reagujemy inaczej w innych sytuacjach i tak jak myślę, że jeszcze kilka lat temu, kiedy ktoś coś zrobił przeciwko mnie, no to jeszcze rok, może rok, półtora roku temu, 2 lata temu, to długo bardzo we mnie siedziało, czyli nie było jeszcze takiego totalnego wzięcia odpowiedzialności za moją kreację w moim życiu przeze mnie. Tak teraz już dużo szybciej się to dzieje, na ten moment właściwie od razu, chociaż ostatnio nie miałam żadnych sytuacji, które mogłyby mnie sprawdzić w tym aspekcie, także pewnie wszechświat zaraz coś przyniesie, ale faktycznie już idzie mi łatwiej błogosławienie, łatwo idzie mi teraz błogosławienie osobom, które coś tam mi zamieszają w kotle i wcale jakby jest nieprzyjemne doświadczenie z nimi, nie? To bardzo lubię tą praktykę właśnie, wdzięczności za to od razu, co te osoby przeniosły, no ale to jest związane oczywiście z tą totalną odpowiedzialnością za to, że cokolwiek się nie wydarza w naszym życiu jest faktycznie sumą naszej kreacji, czy wypadkową naszej kreacji. I to jest jeszcze to, po czym widzę, że się zmieniamy, bo dla mnie my kreujemy życie idąc za tym, to znaczy kreujemy życie dokładnie tak jak powiedziałam, czyli wszystko, co robimy i myślimy, każda myśl, każde działanie ostatecznie kreuje nam to życie w przyszłości. I po tym widać, jak ta kreacja się uspokaja, to znaczy nasze życie się uspokaja, gdzieś jest bliżej tego aurea mediocritas, tego złotego środka, tego, gdzie mamy spokój wewnętrzny, to po tym, jak dużo jest tego spokoju wewnętrznego, jak dużo jest też tych wydarzeń, które są po prostu bardziej neutralne, jak bardzo, no nie, no bo będzie dużo wątków, u mnie zawsze jest dużo wątków, że wiadomo, że stan przetrwania robi nam roller coaster i się uzależniamy od roller coasteru emocji i wydarzeń. A jak wychodzimy z tego stanu przetrwania, no to mamy w życiu po prostu więcej spokoju. Nudniejsze jest to życie. Dla mnie to są in plus zdecydowanie. Nudne życie jest in plus. Także po tym też jak kreuję, widzę zmianę. Widzę zmianę po wydarzeniach, jakie przychodzą, po osobach, które do mnie przychodzą. To jest oczywiście dla mnie wielki temat, nie? Że wiadomo, że odchodzą osoby, które już nam nie służą, I jak się zmieniamy, no to przychodzą osoby, które są bardziej skalibrowane na nas, ale też dla mnie w miarę rozwoju naszego osobistego i duchowego przychodzą osoby może nie tyle mniej określone same w sobie, bo one są właściwie bardzo określone osobowościowo, bo one siebie znają i rozumieją, ale przychodzą osoby, które po prostu nie wywołują burzy wokół siebie, które przychodzą z pełną gamą swojej wielkiej osobowości, ale potrafią w ciszy towarzyszyć nam w życiu. W ciszy to znaczy w tym braku właśnie wielkich ekscytacji. No i też to, co powiedziałaś, myślę, że też widzę zmianę po tym, jak jest sens, no nie, jak odkrywamy sens tego, co nam się dzieje. To znaczy, że coraz łatwiej jest z biegiem rozwoju widzieć sens w wydarzeniach, które nam się przytrafiają, więc i brać odpowiedzialność z jednej strony za to, że one się dzieją, bo idą z naszej kreacji, a z drugiej strony właśnie widzieć w tym sens, że one są nam potrzebne do tego, żeby znowu zebrać ten negatywny potencjał i znowu się odbić i gdzieś pójść do góry, do przodu. Jak to słyszysz, Sylwia, to jakoś rezonuje z tym, jak ty widzisz też te obiekty zmiany?
Myślę, że bardzo fajnie dopisałaś wszystko i poszerzyłaś ten temat. <laughs> W ogóle go fajnie opisałaś, także fajnie. Tak, no rezonuje.
Jeszcze jest, mam jeszcze sobie, zapisałam jeszcze jedną rzecz, bo zrobiłam sobie króciutkie notatki. Właściwie ty jesteś teraz obrazem tego, czyli że jest więcej spokoju w chaosie, już to właściwie powiedziałyśmy na różne sposoby, czyli że można doświadczać teraz tego totalnego syfu, a i tak czuć spokój, ewentualnie totalnego syfu oczywiście. I dla mnie jest jeszcze ta kontrola jednak, w sensie trochę ty o tym powiedziałaś, trochę o tym zahaczyłyśmy, że jesteśmy w stanie już puścić tą kontrolę i właśnie trzymać ją tam, gdzie ona od nas zależy i widzimy to, jak to się zmienia, jak to progresuje z coraz mniejszego trzymania tej kontroli w naszym świecie ogólnym, zewnętrznym, całościowo, tam gdzie czasami, tam gdzie zanim się obudzimy, to próbujemy trzymać kontrolę, czyli w polityce, rzeczach naszej rodziny, nie zewnętrznych, nie dotyczących nas, a kiedy się budzimy, no to trzymamy tylko kontrolę tam, gdzie faktycznie ona przynależy, czyli kontrolowanie Grażyny naszego umysłu, który tam sobie potrafi stworzyć zupełnie niewymyślone historie. Jestem ciekawa też, jak po czym nasi widzowie, po czym oni widzą zmianę, gdzie wy widzicie zmianę, dajcie znać, po czym wy poznajecie, nawet jak to zatrzymanie w procesie jest, to po czym wy poznajecie, że robicie dobrą robotę, bo ja myślę, że temat jest w sumie bardzo szeroki i można by było gadać o nim i gadać. Może to jest jakaś taka zalążek okazji do tego, żeby za jakiś czas zrobić Q&A w tym temacie i pogadać sobie z szerszą publicznością, a my dzisiaj tu tylko z Sylwią robimy zalążek.
Więc dajcie znać w komentarzu pod filmem, gdzie wy macie tą zmianę. Jak tam myślisz, Sylwia, chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Ja myślę, że już wszystko powiedziałaś, co można. <chuckles> Już bym nic nie dodała.
Zobaczmy, jaki będzie respons i jedziemy dalej, nie?
Jedziemy dalej, dokładnie.
Dobra, to my kończymy dzisiaj. Dziękujemy Wam bardzo. Dajcie znać, jak tam w Was rezonuje i ściskamy.
Dzięki.
Nie? Przynajmniej ja ściskam.
Tak, tak, pa, pa. <chuckles>